Chciałbym przedstawić Państwu nasz najnowszy projekt, jakim jest mobilny szpital, który stworzyliśmy na bazie autokaru Setra. Wykonaliśmy go jako pierwsi w Europie. Nowy projekt był dla nas ogromnym wyzwaniem przez krótki czas wykonania. Proces projektowania trwał równolegle z montażem zabudowy na pojeździe. Proces projektowania trwał równolegle z montażem. W projekcie brało udział aż około 20 osób, począwszy od biura konstruktorów, kończąc aż po pracowników produkcji. O wszystkich nowinkach technologicznych nie mogę Państwu powiedzieć przez tajność projektu. Mobilny szpital jest przeznaczony do obsługi i transportu aż 7 pacjentów. Każde z 7 stanowisk jest wyposażone w panele medyczne składające się z przyłącz tlenowych oraz miejsc na defibrylatory. Za dostarczenie tlenu medycznego w pojeździe odpowiada bank tlenu, znajdujący się w lukach technicznych pojazdu. Załadunek pacjentów odbywa się przez specjalistyczną windę do transportu noszy o udźwigu aż 150 kg. Cały proces załadunku jest zautomatyzowany. Zasilanie mobilnego szpitalu odbywa się poprzez stację powerbanku, znajdujące się pod pokładem szpitalu. Projekt był wzorowany na ergonomii oraz na doświadczeniu naszej firmy w budowie karetek pancernych. Jest to pierwszy tego typu projekt, ale już wiemy, że nie ostatni.